Siemaneczko, bąbelki, kolejny filmik, słuchajcie, na szybko, bo jeszcze, kurde, zapomniałem tego luknąć. W sumie mogłem, no ale... <laughs> Dobra, taka jakby druga część tego filmu, co tam wcześniej nagrywaliśmy, bo teraz tak z ciekawości zobaczyłem sobie na ten tytuł, czy tam nie tytuł, tylko opis i w ogóle zaciekawił mnie, aż to muszę nagrać. W ogóle, co on tu pierdzieli? Podczas kręcenia materiałów prędkościomierze wskazywały wartość zawyżone spo... Co, co, co? Zawyżone, spowodowane dynam... Co? Zmienionymi przełożeniami w układzie napędowym oraz zmienienie sterownika silników. Dynamiki film może wydawać się szybszą niż jest w rzeczywistości ze względu na zmianę tempa odtwarzania materiału. Co ty kurwa ćpasz? Odpowiada wszystkie uniesienia koła są spowodowane bardzo dużą mocą silnika i ech, brakiem elektronicznych systemów kontroli trakcji. Aha, gość naprawdę bierze jakieś prochy. Albo pijany to pisał. Są więc niezamierzone i całkiem przypadkowe. Powiedz to w sądzie, to cię wyśmieją i do psychiatryka odeślą. Powiedz to w sądzie. A co, nie, nie panujesz nad motocyklem? Nie potrafisz jeździć? Jesteś jakiś kurwa sprawny inaczej? <laughs> Ja pierdolę. To nie jeźdź. Nie, no, gość po prostu no, nie powinien jeździć na motocyklu. Stwarza zagrożenie w, w ruchu lądowym. W, w ogóle kakao. No co to ma być? Eee, całkiem przypadkowe. Nagranie pochodzi z dwa tysiące dziewiątego. Fascynujące, wiesz? A głos narracji podkładał na warunkach studi... Studi... Co? To jakiś pijany pisał. Po pierwsze, o co chodzi? Nie wiem, o co chodzi. Chyba mu chodzi o to, że po prostu jego prędkość, jak oni tam jeździli, to była, było widać, yy, za duża była ta prędkość. Jezu, jak to kurwa laguje. No, YouTube.
Czeka na mnie, tak? Tak.
<laughs> Te, jak oni jeździli, to ta, coś tam, ale to chuja widać. No ale niby jak oni jeździli, to że chyba mu chodzi o to, że widać, że prędkość jest za duża, co osiągali. I ten kombinuje, znowu, tak samo jak z tym kierunkowskazem kłamie, że to tak, to, to tak jak hakerzy w grach. O, ja nie, nie jestem hakerem, ale o co chodzi? Wow! Rozwaliłem go w sekundę, nic nie robiąc. O ja pierdolę, co się stało? O co chodzi? Ale ja nic nie wiem, ja nie hakeruję. Eee, tak, kurwa. Co takie pitu pitu, kurde. To samo z tym kierunkowskazem, co to było na tym filmiku. Co to, what the fuck? Aha, z ostatniego filmu. Yy... No to to samo z tym kierunkowskazem, jak kłamał. Że włączył kierunkowskaz, kurde, a wcale nie włączył, a do tego myślał, że jak włączy kierunkowskaz, to już ma pierwszeństwo i może każdemu drogę zajeżdżać. What the fuck w ogóle? <laughs> I tutaj jeszcze wciska ludziom kit, że podczas kręcenia materiału, że zawyżoną prędkość pokazywały liczniki, że coś tam. Co ty pierdolisz? Wiesz, że to nie ma znaczenia i to, to nie jest wytłumaczenie. To i tak to jest jasny dowód dla sądu. Ile pokazuje na filmie prędkościomierz? Tyle pokazuje prędkościomierz. Dziękuję. I jesteś w dupie. Tyle. Myślisz, że co, takim pierdoleniem się wybronisz? <laughs> Ja pierdolę. Po prostu to są dzieci, kurwa, oni żyją w świecie fantazji. Jakby oni nie mają kontaktu z prawem, jakoś z rzeczywistością. Chcesz się ze mną o tym kłócić? To chyba nie wiesz, kto ja jestem. <laughs> Jak oni się... Ze mną się nie pokłócisz. Do tego, jak oni myślą, że... Jak oni myślą, że ja coś tutaj źle gadam, tak jak w tamtym filmiku, że ja coś źle gadam, idźcie na policję, spytajcie się, czy tak jak oni jeżdżą, to faktycznie jest źle, czy co? Nie wiem, jak kurwa nie ja, to może ktoś inny. Nie wiem, no... No po prostu jaja. I co ty pieprzysz, że co, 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 nie ma co ty... Ja wam mówię tak, ja jestem, że tak powiem, w temacie i mówię wam jak jest. Jak wy mi nie wierzycie, to może ktoś inny wam to powie. Bardziej idźcie na policję, spytać się, czy taka jazda jak tu widać to jest ok. Ja wam mówię, że nie jest ok, złamał przepisy nieraz. W ogóle stwarza zagrożenie w tutaj, o, w tym tak zwanym ruchu lądowym, czy <laughs> że tak powiem. To wam powie każdy. Po prostu, kurwa, nie wiem, jak wy mi nie wierzycie czy coś, zapraszam na policję. Ja pierdolę. No po prostu, i co ty, i po prostu, jo, jo, zawyżone prędkości, bo, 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 bo coś mi tamtego. Ja wam powiem tak, zapewniam was, że na przykład w sądzie, czy na policji, nigdzie to nie przejdzie. Takie twoje pieprzenie bajek, że o, bo prędkościomierz mi tam zawyżył, bo coś tam, bo za mocno bąka puściłem. Tak, no, na pewno, wiesz. Sąd ma prosty, jasny dowód. Widzisz prędkość, ile jest. Na tym, jakby to powiedzieć, na tym przykładzie, czy opierając się o ten dowód, który widać na filmie, to sąd, jakby to powiedzieć, yy, ja pierdolę, akurat nie jestem, nie, nie robię w sądzie, <laughs> więc to nie wiem, jakby to ten, ale opierając się o ten dowód, który widać na filmu, na filmie, sąd na przykład taki wyrok daje i, i chuj. I co zrobisz? Kupę zwalisz? Będziesz się wiecznie odwoływał? <laughs> Ja pierdolę. No, mówię wam, to, że sobie dziecko napisze jakieś bajki, to nic nie znaczy.
Wy się chcecie kłócić, kurde. Akurat co do tego, odnośnie prawa i w ogóle, no to tak głęboko są w dupie, więc yy, nie polecam się kłócić. Jak ktoś ma jakieś wątpliwości, to bez kitu mogą się iść na policję spytać, jak to wygląda. Yy, no. Albo w praktyce zaryzykować. No i <laughs> w praktyce mogą zobaczyć, że to działa tak, jak mówię. Ludzie, kurna, to, to, to nie jest G T A, to nie jest jakieś, kurde, Tetris, <laughs> czy co. To... Ja pierdolę. Ty sobie tutaj gadasz jakieś takie bajeczki, a na filmie wyraźnie jest prosty dowód i opierając się o ten dowód, yy, którym jest film, to sąd może ci tak dojebać. Czyli na przykład wyjebując ci mandata. Ech, jeszcze będziesz bulił za wytoczenie ten, czy tam za sprawę. Chyba tak jest, że jak jakąś sprawę zrobisz, to jeszcze musisz właśnie za sprawę zabulić, więc y, za dużo masz kasy? <laughs> Szach i mat, kurwa, zam... Wiesz, zaorany. <laughs> Jezu, i co to kurwa jest? Gdzie? Jezu. Wy się ośmieszacie. Idźcie do szkoły. Nie wiem, postudiujcie sobie też prawo czy coś. No nie tak... Nie wiem, no po prostu... Oni żyją w świecie fantazji. Reupload. Okej. <laughs> Reupload. Co masz? Y, reupload. Co rozumiesz przez słowo reupload? Bo tak jakby to też mogą mieć głęboko w dupie, choćby dlatego, że co ty przez to rozumiesz? Jesteśmy w Polsce, nie w Meksyku, czy co? <laughs> Więc what the fuck? Błędne napisanie y, czegoś tam. Pobrań, pobranie i ponowne udostępnianie na jakimkolwiek portalu bez zgody autora za opłatą. Co? Za opłatą? Jak za opłatą? To też jest błędnie napisane. Debil. Za opłatą ile? dwieście tysięcy polskich złotych. Aj, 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 aj. Ta kurwa, dwieście pesos. <laughs> Ja pieprzę. Robiąc to akcept... Czekaj, czekaj, czekaj. <laughs> Pobranie i ponowne udostępnienie na jakimkolwiek portalu be... Portalu? Co rozumiesz przez słowo portal? E, to też jest błędnie napisane, bo portalu. To jest błędnie napisane i to też może być nie, nieuznane, bo portalu... Co to ma znaczyć portalu? Stronie internetowej. To jest poprawne napisanie, tu jest błędnie napisane. Debil do szkoły nawet nie chodził, bo pisze nieprawidłowo. Nie ma czegoś takiego jak portalu. Co portalu? Stronie internetowej. Strona internetowa, y, która nosi nazwę na przykład Facebook czy coś. Co, co kurwa nie wiem. <laughs> To kurwa. Nie wszyscy muszą znać prawo jak ja, być w temacie. Y, no.
I no. I jakoś tak, nie wiem, że tak powiem, dobra, inaczej. Nikt nie musi być, kurwa, policjantem, ale kurwa, weźcie ten mózg, kupcie. <laughs> Niektórzy, ja nie wiem, nie trzeba być policjantem, żeby ogarniać, kurna, tego i owego. No tak jakoś to, to, <laughs> nie rozumiem ludzi. Po prostu... Jezu, pobranie i ponowne udostępnianie na jakimkolwiek portalu, <laughs> chyba stronie internetowej, debil, bez zgody autora za opłatą, jak za opłatą, dwieście tysięcy P L N, dwieście polskich złotych. Robiąc to, akceptujesz powyższą, ja nie rozumiem, co on w ogóle pisze. Bez zgody autora za opłatą. Co on rozumie? Co, nie kumam, co on w ogóle pisze. Robiąc to, a, czy robiąc to w sensie, że, że co? Że, że jak pobierzesz ten film i go gdzieś udostępnić, udostępnisz, to potem musisz mu zapłacić dwieście złotych i zobowiązujesz się do zapłaty w terminie kalendarzowym od dnia uploadu. Uploadu. Czyli sąd też tego nie uzna, bo przez błędne napisanie. Źle napisał, nieprawidłowo. Uploadu, portalu, co ty ćpasz? Reupload, uplo, up, <laughs> reupload, upload, portalu, błędnie napisane, sąd tego nie uzna. Do tego, co ty ćpasz? To tak nie działa, jak ty możesz sobie myśleć. Eee, cwaniaczek, coś kombinował, ale mu dużo nie wyszło. Eee, to ja pobraniem. Ja tego nie nagra-, ja tego nie pobrałem, tylko nagrałem. Pobranie, a nagranie to jest różnica. Ja nie pobrałem tego pliku wideo, tylko jakby nagrałem yy, tak poniekąd swój własny film. I no to tak, jakby to powiedzieć, to co ja robię teraz, a to co jest napisane tu w opisie, to są dwie różne sprawy. Więc no, i cwaniaczek myśli, że co? A jak ci jakiś Arab, to tutaj ten opis to jest totalnie bez sensu, nie masz szans nigdzie, nikt, nikt ci to tego nie uzna, wszyscy cię wyśmieją i jeszcze w sądzie cię na dojebkę do psychiatryka wykurwią, jak <laughs> będziesz pisał ludziom takie coś i w to jeszcze wierzył. Więc y, nikt ci to nie uzna, wyśmieją cię, nie masz szans, błędnie napisane, no i no. I zresztą to tak nie działa, bo <laughs> to tak nie działa. To możesz sobie napisać w, w opisie, proszę udostępniajcie ten film gdzie się da, ludzie tak zrobią, a po jakimś czasie jak zobaczysz, wow, ludzie udostępniają dalej, to potem po, po tym czasie napiszesz w opisie, że Że no coś tego typu, że nie masz prawa y, udostępniać tego filmu dalej, czy coś takiego, że tam coś tego typu jak to, jakieś pieprzenie takie, że nie masz prawa kopiować tego filmu, czy udostępniać dalej, nie? Że jak to zrobisz, to o tą pitu pitu, wiesz, takie sobie zrobić jakby swoje prawa, czy coś, prawa autorskie, czy coś takiego, że tak powiem, nie? Yy, to, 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 to tak nie ma, co to za cwaniakowanie, to tak nie działa. <laughs> Co za cwaniaczek, kurde. Co, kurde, żeby to tak się dało. Co jest, wszyscy ludzie na świecie by tak robili. Na filmiku w opisie zrobisz sobie, proszę udostępniajcie gdzie się da. Potem po jakimś czasie, jak zobaczysz, że faktycznie udostępnili, to wtedy zrobisz takie coś za udostępnianie, czy coś takiego, no wiecie, nie? Wymyślisz sobie jakieś, kurde, prawa autorskie czy coś i kurwa będziesz zarabiał miliony, bo nagle sobie w opisie napisałeś, że ludzie nie mają prawa udostępniać tego filmu, jeśli udostępnią, to muszą ci zapłacić coś tamtego i pitu pitu. <laughs> Cwaniaczek, żeby to jeszcze tak działo, żeby się, żeby to tak działało, kurde. W ogóle ja pierdolę. To to taki oszust jest. Szuka, nie wiem, no po prostu to cwaniaczek taki. W chuja robi ludzi takiego... Ja pierdolę. Ja pierdolę, cygan, normalnie cygan. Ja pierdolę. Marcela, co? Mar... Jak? Jaka Marcela? Szmuca? Kurwa, to są jakieś Araby. Szmuca? <laughs> Ja pierdolę. Co, co, co kurde? Ja pieprzę, masakra. dwieście złotych, dobrze, że nie milion. <laughs> Śmieszne po prostu. Napiszcie mi, dziecia dzieciaczki, co wy o tym myślicie. Ja pierdolę. Nie wiem, no po prostu dojebał, dojebał. On w ogóle nie dość, że nie potrafi jeździć, nie zna przepisów, nie zna prawa, w ogóle ćpa coś, bierze jakieś prochy, to jeszcze żyje w świecie fantazji, w ogóle to jakieś Pokemony są, kurna. Co oni odpierdalają, ty? To, to dzieci jakieś. Totalnie zaczopowane dzieci. Jezus Maria. Jak takie coś można robić? I w ogóle jak tak można jeździć? Przecież to jest... A ja pierdolę. Nie, to się w pale nie mieści. O Jezus Maria. Czy... Nie wiem, no po prostu kurwa, no nie mogę. To, to jest... Nawet jakby... Nie wiem. Co ja mam jeszcze powiedzieć? Nie wiem, napiszcie mi w komentarzach, co tam o tym myślicie. I w ogóle śmieszne, bo to, co on tu napisał w opisie, to jest nic nie znaczy. Nic nie, nic nie znaczy, każdy ma to w dupie, każdy dalej może robić co chce i no.
A to, no to tak, to, to tak nie działa. No i no. Kurde, nie wiem, co to teraz ma być. Ja pieprzę, co to za poruta się dzieje na tym świecie. Jak on tutaj tak cwaniakuje, jak jest takim cwanym cwaniaczkiem, ludzi próbuje oszukać, coś tutaj troluje, majaczy, ćpa. Nie wiem, no po prostu może rzeczywiście go zgłoszę na policję. Przekroczenie prędkości. To jest raz. Przekroczenie prędkości. Drugi raz. O, dajmy sobie jeszcze raz. Czekaj, czekaj, co to było? Eee... Przekroczenie prędkości, wyprzedzanie z prawej strony, stanie na pasach, na przejściu dla pieszych. Postój na, dla przejścia dla pieszych, coś takiego, za to też jest raczej kakałko. Też może być. Dalej. O Jezu, parkowanie w miejscu niedozwolone. <laughs> Nie, kurwa, no nie. To nie jest rower, gdzie on się ustawił, to jest poniekąd parkowanie w miejscu niedozwolonym. Czyli tak, przekroczenie prędkości, wyprzedzanie z prawej strony, yy, postój dla... Postój, czy no powiedzmy postój dla przejścia dla pieszych, parkowanie w miejscu niedozwolonym, cztery wykroczenia, coś może jeszcze? Debil? O Jezu, a jeszcze wymuszenie pierwszeństwa będzie?
Jak będziesz robił, to będzie gorzej. Uważaj, uważaj, ty.
Jezus Maria. Ciekawe, można by zarzucić to?
No leć, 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 leć. No.
Yy, nie. No.
Nie wiem właśnie.
Mm, poniekąd można by się na to uwziąć.
Ale kto to był? Za nami? To co on zrobił takiego?
Poniekąd można by się na to uwziąć, no ale dobra. To tam jeszcze zależy od osoby, która się sprawą zajmuje.
Eee, no akurat chyba nie. Chociaż, co ja tam wiem.
Ja pierdolę, czy tu jeszcze jest coś ten... Cztery wykroczenia jak na razie. Trochę chujowo i jeszcze tam spowodowanie wypadku. Przecież, kurwa, zagrożenie on ten robi w ogóle. Cztery wykroczenia jak na razie. Ja pierdolę, to jest totalna masakra.
Co, kapie?
Prawo jazdy zrobił. Ta, prawo jazdy to se z chipsów wziął.
Możemy stanąć?
Masakra.
Zaparkowało. Dobra, to
Ja. A właśnie, ciekawe, że jeszcze po ciągłej linii przejechali.
No, to spokojnie. Co on? Coś, co się tam dzieje?
Eee,
Co jest?
w tej sytuacji jak ma zielone, to sobie może stać na przejściu dla pieszych.
Co? Nie wy...
Dalej.
Ole ci strzeł. No nawet nie.
No nie, no to też jest... Tak jak mówiłem w tamtym filmie.
No i patrz tego ku...
Też kolejne wykroczenie.
Ile tam, ile tam u niego będziemy siedzieć? Sekundkę, nie?
Idiota tu... No i w końcu się doigrał.
Tylko pokażę. Dobra.
O Boże!
I co za idiota. Ech, cztery wykroczenia naliczyłem. Jak ty jesteś taki cwany, a gość jest taki cwany i taki, taki jest hop do przodu i tak próbuję tu trollować ćpa i w ogóle to taki kurde ten, to go mogę łatwo zgasić. Jak mnie takie cwaniaki wkurwiają, nie? Nie dość, że cygan, to jeszcze próbuję cwaniakować. A ja ci naliczyłem cztery wykroczenia na tym filmie. I to jest nagrane. Jeszcze nie chcę. <laughs> Po prostu kurwa. Jaka beka. No, nie wiem, ludzie tak mają. Ludzie potrafią łamać prawo i jeszcze to nagrywać i jeszcze udostępniać na neta. Debil. To po prostu tak samo jak ta sytuacja, co była. Gdzie ona była? Nie wiem, nie pamiętam. Ale gdzieś była sytuacja, że goście kota wsadzili do zamrażarki. Co za kurwa debile, Jezu. Tak czy inaczej więzienie za takie coś jest. I, i no, kota do zamrażarki wsadzili, no i no, no niestety kot zdechł. No oni mają więzienie, no przy, przynajmniej jedna osoba tam na pewno więzienie dostanie, druga osoba no raczej też dostanie. To, że nas się odesłali do domu i na razie jest tak ten, ten teges niepewne, to nie znaczy, że nie będziesz miał problemu. Też mu wyjebią więzienie. Boże, co za ludzie. Tie. To, że kota dali do zamrażarki, to jest mało, bo są gorsze rzeczy, co się dzieją na świecie. Te, te, te potrafią koty też topić. Albo no, ogólnie na świecie dzieją się o wiele gorsze rzeczy niż kurde dawanie kota do zamrażarki. Dzieją się o... Znęcanie się jest, znaczy znęcanie się, to jest torturowanie już kota, bo robią takie rzeczy, że wiecie, co to jest szlifierka? Wpiszcie sobie w internecie szlifierka i to, co robią z tą szlifierką i kotem, to sobie możecie tylko wyobrazić. To jest po prostu kurwa chore. Ja pierdolę. Masakra. No tak, tylko... Po prostu dzieją się gorsze rzeczy. Jeśli wy na przykład, nie wiem, no, jakby to powiedzieć, nie lubicie słuchać o takich rzeczach, nie lubicie, no, nie lubicie słuchać o takich rzeczach, nie miejcie Facebooka, nie miejcie <laughs> internetu, albo tym bardziej nie róbcie w policji, bo w policji takich rzeczy, no niestety nie brakuje. A jak jesteście w takiej robocie, to po prostu to aż kusi, żeby... To tak, jak jesteście w policji, to po prostu kusicie los na to, żeby coś, na coś się natrafić nie, niemiłego po prostu, nie? Taka praca, no. To jest taka praca, co łatwo możecie się słyszeć coś, co nie powinno się w ogóle dziać i no.
Przed... <laughs> Właśnie, jeszcze to powiem. Jak ktoś myśli o policji może, ktoś chce robić jako policjant, ja wam mówię, przede wszystkim na pierwszym miejscu jest psychika. Musicie, kurwa, być twardzi psychicznie. To jest numer jeden, kurna. I no, to wam raczej każdy powie, że numer jeden to jest właśnie psychika. A na drugim miejscu to jest sprawność fizyczna. Ja wam tak mówię i ja tego nie gadam z dupy i no. Zresztą, jak ktoś mi nie wierzy, to nie wiem, <laughs> idźcie na policję się spytać, jak mi nie wierzycie. Albo, albo co do niektórych sytuacji, to można się nawet, że tak powiem, na własnej skórze to po prostu skumać, że o kurwa, jebany faktycznie miał rację. Tylko po co to musi się dziać coś złego, że tak powiem? Jak może się nie dziać? Posłuchaj po prostu mądrzejszego, kogoś, kto się zna i w ogóle. I posłuchaj się. Nic się wcale złego nie musi dziać. Wystarczy się posłuchać. Ale nie, są ludzie, którzy robią coś złego, a o, ja już to robiłem parę razy, albo a ja przecież się nic nie stanie. I to, to, dopóki się nic złego nie stanie, nie będzie jakiegoś wypadku czy coś, człowiek się kurwa nie nauczy. A to, że na przykład dać mu mandat, czy coś tam wypieszy, <laughs> to nawet jak się kogoś do więzienia pośle czy coś, po, posiedzi parę lat, wyjdzie i znowu złamie prawo, zrobi coś poważnego. No nic. Uff. Przypomniał mi się śmieszny tekst, co yy, ten niektórzy dla jaj mówią. Zabić to za mało. <laughs> Dla jaj sobie tak mówili. Ja wam mówię, policjantem być to jest za mało. Tak wam powiem. Nie wiem, bo to tak... To samo jak coś, nawet prezydentem jak się jest, czy jak się jest papieżem, czy kimś, to jest dalej za mało, bo za dużo nie zrobisz. No i na, na niektóre rzeczy nie masz wpływu, więc... Eee, ja pierdolę. Człowiek, kurwa, chce odmienić świat na lepszy, chce, żeby było bezpieczniej w ogóle. Stara się, <laughs> kurwa, naprawdę się stara, ale nie, no niektórzy ludzie ci nie pozwalają. Nie wiem, no po prostu... Ale warto z tym walczyć. Wiesz, o co walczysz, jest warto. Dobra, tyle w tym oto filmiku. Napiszcie mi, co tam o tym myślicie. Tyle, siema.